Hej ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Styx Master of Shadows. Kontynuuję zaraz po poprzednim odcinku. I poświęciłem klona, aby tutaj tego rycerza odblokować. No jeszcze teraz kurde nie zablokuję jak ostatnia ciota.
Shit. It's impossible to find it. It came from here.
I thought I heard.
Ła, fuck.
Hey, someone there! Don't stop!
Dobra. Muszę iść naokoło, widzę. Teraz jest krzesło zrzucone, a przez to ja nie mogę tam przejść. Kurna mać. No ale teraz krzesło kurde stoi. What the fuck? <laughs> Okej, nie mam pytań.
That rat! He probably got away.
No schowajmy się póki co. To jest ten przeklęty profesorek. To będzie ciężka przeprawa. Pewnie da się iść inną drogą, ale cóż, wybrałem taką. <laughs> Profesorek sobie idzie i pojawia się rycerz. Dobra, za chwilę widzimy, tam jest monetkę, którą sobie zbiorę przy okazji.
Stay alert. Something's lurking around here. That's not a rat. You're already dead. You know that.
A pierdolę, kurde, durny rycerz.
Good riddance.
Dobra. Nie mogę go zająć, bo ten zaraz przybiegnie. O Boże święty. Jak nie da się zabić. A wy sobie idziecie, ja to zabieram.
There's an intruder in the area. Be on your guard.
Dobra, i czekamy teraz. Że nam tutaj rycerz przejdzie i spadamy z tego miejsca w tamtym kierunku.
Dobra, jesteśmy bezpieczni. Uff. Wkurzający etap. Ten sobie przeszedł. A ja ciebie się chętnie pozbędę. Zabierzmy go.
Is someone there? Who goes there?
Oj.
What? Monster!
Kurde, nie wiedziałem, że tu jeszcze jeden będzie szedł.
Good riddance.
Dobra. Teraz wiem, czy najpierw tego załatwimy. Aj, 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 aj. <laughs> Dużo będę ginął w tej grze, autentycznie. A, żeby się przydało takie etapy, gdzie całkowicie jestem, wiecie, bezpieczny. Może mnie nie przyuważy.
Something moved over. There's something over there. Oh shit! This one's for me!
Dobra.
I'll get his head.
Dobra, widzi mnie.
What? The creature's dead.
Nie miałem noży, by było trochę prościej, no ale dobra, mniejsza o to. Może poczekam w tym miejscu. Gdzie... Mam kryjówkę, świetnie. Za 20 będę mógł uzupełnić mniej więcej jakieś zapasy. Jeżeli on tutaj będzie szedł, to spróbuję tutaj załatwić. Ale także, chyba że on, wiecie, przyjdzie i wyjdzie. Nie, idzie tutaj jednak. Dobra, chodź tu.
Hey, shit! He's being killed! No time to play hide and seek.
No, nie udało mi się.
You're already good riddance.
Czyli tak też go, kurde, nie załatwię. Fuck and shit. Czyżby oni byli teraz bardziej wyczuleni na to? A, schowajmy się. Ja muszę się ich pozbyć, bo inaczej ja tam na dole nie będę mógł, wiecie, swobodnie chodzić. I to jest właśnie, kurde, ten problem.
Nie wiem, że mógłbym tutaj przez okno, ale chcę się tych dwóch pozbyć. I ten coś ma, widzicie? Coś mi się tam świeci. Pewnie nóż do rzucania, który mi będzie autentycznie potrzebny. Dobra, dobra, wypierdalaj stąd. Poczekam, aż on sobie na dół zejdzie. Ten sobie akurat poszedł. Ukryjemy ciało. Wydawało mi się, że tutaj coś będzie, a tu nic. Dobra. Tu jest jeden rycerzyk, tu chodzi, tego, który chodzi, będziemy musieli się go autentycznie pozbyć. I tam jest nóż. I monetka. Dobra, on tutaj idzie, schowamy się mniej więcej w tym miejscu, bo on będzie musiał tędy przejść. A dzięki temu go załatwimy. Fiolki życia akurat na tym poziomie trudności nie są w ogóle potrzebne, bo z nich w ogóle nie korzystam. Chodź, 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 chodź. Mam dla ciebie niespodziankę. Pink. Dobra, jest póki co bardzo dobrze. <laughs> W końcu, po 5 minutach prób i błędów się udało. Zrobię z ukrycia.
What?
Świetnie, on niczego nie idzie, ale będzie mi przeszkadzał, więc sorry kolego, ale też musi zginąć. Ja mam cały czas bekę, kurczę, z tego, jak oni właśnie tak poskakują. No to powiedzieć, że właśnie wyczyściliśmy ten obszar.
Z racji tego, że cię lubię, stary, to schowam cię tutaj w jakiejś... No właśnie w tym. O, mamy w ogóle kryjówkę już. Jeden nóż do rzucania, monetka. Jest ich w ogóle 30 na tym obszarze, nieźle.
Where does he keep that key? It's got to be hidden. Well protected.
A, bo to jest tutaj kryjówka.
What's this? The floor stones are strange. More of Querberus's bullshit. I better be careful where I step.
O Boże. Serio?
Bearman?
Wow. Nie, nie. <laughs> Jeden strzał, jeden trup. <laughs> Dobra. Tu będzie trzeba wykorzystać po prostu chyba klony. Dobra. Czy ta jest płytka jest bezpieczna? Ta już nie. A, zobaczcie, tu są chyba symbole, co jest bezpieczne. Bezpieczne są te dwie płytki. Tak, dobra. Ta jest bezpieczna. Ta jest bezpieczna, ta jest bezpieczna. Ta także. Ta już nie. Dobra, chyba rozumiem, o co chodzi. Ta jest bezpieczna. Tak, ta jest bezpieczna. Ta także. Cwanie wymyślone. Ta jest bezpieczna. Tu, tutaj. O, muszę kurde ostrożnie tu grać, naprawdę. Ta jest bezpieczna. Tak samo ta i ta. Dobra, zróbmy tutaj. Nie mogę się zapisać. No, a tutaj trzeba skoczyć, bo z tego rzędu żadna nie jest bezpieczna. Jest! Uhu, udało się, wow.
Almighty Rakesh! All these pipes! I can hear things. Don't tell me. Can't be true. Barrowman can spy on the whole tower with this system? Ozcan won't like this, but I love it. Although it's brilliant, I must admit. Another one of Querberus's inventions?
Dobra, ciekawe, czy coś będziemy mogli tutaj nadać. W ogóle coś mamy. Jest jakaś fiolka. Fiolki z żywicą, dobra, wypijemy sobie. I podniesiemy, o. Niezaspokojone pragnienie. <laughs> Fajnie. Jezusie, Styx, nie. Fiolki z życiem nie mogę ruszyć. Dobra. Bierzmy raport w takim razie.
Hey, wait. What's this piece of paper? It's information on Ozcan. Apparently Barrowman has his eye on him. It looks like they've uncovered one of his hiding places in the docks. I better warn him. I wouldn't want him to rot in the jails of Atrium. Well, not while he's still useful.
<laughs> Aj, Styx. Dobra, mogę się zapisać. Wow. Ale to zmyślna pułapka. Trzeba się dokładnie rozejrzeć. Mamy też także klucz. I coś się dzieje.
Shit, the changing of the guard. It's gonna get crowded in here. I better take to the sewers.
No z tym nic niestety nie zrobię już. Dobra, sejwik. Zmianę warty. Królowa, 80 kanały. No i mogę chyba wyłączyć ten system. No proszę, pokazała się ścieżka, po której mogę iść. Nie, to cwane. Zobaczcie. Jak na tej linii można było przejść tylko po tym jednym. Widzicie? Zaraz, nie, to nie jest schemat chyba, co? Nie, to nie jest schemat.
A, wolę iść po tych oznaczonych kafelkach. Ciekawe, o co chodzi z tą królową. Aha, królową, dobra. Mamy ją ukraść. Oczywiście pójdę po to, bo jak żeby inaczej dodatkowe punkty doświadczenia zawsze się przydadzą. No, mamy tutaj dwóch strażników. Więc cały czas się lampi tutaj, drugi tam. O Boże, to będzie ciężkie.
I think I saw something move.
Więc nie widziałeś pajacu.
Don't move. I'm coming. What was that noise? A monster!
Dobra, dupa.
I get the reward. Hey, is there someone there? I must have been mistaken.
No nie wiem, czy jest Mistaken, Mistaken, czy chuje moje dzikie węże raz, dwa, trzy.
Hey.
Kurde.
Hmm? Right. Anything there? Nobody.
Tam też jest góry koleś. Nie no, ja nie mam szans tego kurde przejść od tak.
Huh? Come here. Let's have fun. To me.
No ja już leżę, bo oni mnie tu złapią.
Try to die with a smile. Don't let me head over my fireplace.
A, jakoś inaczej muszę to zrobić. A, wrócimy się jeszcze do tamtego miejsca, do tego tajnego gabinetu, może tam jest jakieś wyjście z tego.
Fuck it. And I haven't even taken any amber.
All right. Guess it wasn't anything after all.
Dobra, tutaj. A czy ja mogę? Dobra, mogę potem chodzić na spokojnie już. Czy to autentycznie nie ma żadnego wyjścia? Wow, serio nie ma? Pod dupę Moskana też nic kurde nie ma. A, jakoś będę musiał się ich stamtąd pozbyć. Kluczowym jest pozbycie się jednego, wówczas inny pójdzie po prostu za jego przykładem i tam zobaczy, co się dzieje. Dobra.
Hey, I think I saw something over there. Hey, I think I saw something.
No właśnie, dupa.
Come here.
Kurna mać, będę musiał się nad tym się zastanowić. Ewentualnie użyć klona do zdezorientowania ich. Tak też kurczę można. Co puścić klona, oni tam do niego podejdą, zabiją go.
Hey.
Dobra. A to już w następnym odcinku, więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Styx Master of Shadows. Hello, cześć, pa.